Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Ben Yeddera w wersji Shapeshifters ocenionego na 90. Jest to właśnie bardzo dobry i bardzo solidny zawodnik. Właśnie ja najczęściej gram nim na pozycji prawego pomocnika ofensywnego formacji 4-2-3-1, chociaż również bardzo dobrze spisuje się on na ataku. Jest on właśnie takim ciekawym zawodnikiem, bardzo solidnym i obecnie nie kosztuje zbyt dużo, więc myślę, że warto wydać taką kwotę na niego, no bo jest to naprawdę bardzo dobry i solidny zawodnik. Więc dobrze, przejdźmy do omówienia jego statystyk. Właśnie widzicie, kosztuje on około 300 tysięcy na PlayStation, 250 tysięcy na Xboxie i 350 tysięcy na PC, więc myślę, że to całkiem dobra cena jak za takiego zawodnika. Właśnie jak widzicie, jest to właśnie całkiem szybki zawodnik, no bo ma on 87 szybkości biegu oraz 95 przyspieszenia, chociaż do gry na skrzydle warto dać mu styl gry podnoszący trochę to tempo. Co do strzałów, również są bardzo solidne u Francuza, no bo ma on aż 96 wykończenia, a dodatkowo posiada też 5 gwiazdek słabszej nogi, więc potrafi kończyć bardzo, bardzo dobrze zarówno z prawej, jak i z lewej nogi. Również jego ustawienie w ataku jest bardzo dobre, no bo wynosi ono aż 97 oraz jego strzały są też bardzo mocne, ponieważ jego siła strzału oceniona jest na 88. Ma też 75 strzałów z dystansu, więc również z dystansu potrafi całkiem ładnie uderzyć. Również ma 91 wolei, więc również z woleja potrafi całkiem dobrze uderzyć. Co do podań również są całkiem, całkiem dobre u niego, no bo ma on 83 dośrodkowań, więc potrafi też całkiem dobrze dośrodkować piłkę w pole karne oraz ma też 90 krótkich podań, więc potrafi też bardzo dobrze rozgrywać piłkę z innymi zawodnikami. Co do driblingu, również jest na bardzo wysokim poziomie u niego, no bo ma on aż 96 równowagi oraz 97 zwinności, więc jest on bardzo zwinnym piłkarzem i potrafi bardzo fajnie się kręcić w polu karnym między obrońcami. Również ma on 92 driblingu oraz ma też 4 gwiazdki sztuczek, więc można nim się bardzo fajnie bawić tymi sztuczkami. Również jego kontrola nad piłką jest bardzo dobra, bo wynosi na 90 oraz ma też 90 opanowania i 89 reakcji, więc potrafi bardzo dobrze panować nad piłką oraz potrafi też bardzo szybko reagować na sytuację na boisku. Co do obrony, to jednak jest to zawodnik ofensywny, ale jednak przez to, że jest on całkiem szybki, no to potrafi też szybko doskoczyć do rywala i przyjąć mu piłkę. Mimo że nie jest zbyt wysokim zawodnikiem, no to jednak ma całkiem dobrze ocenione główki, no bo jego główki są ocenione na 87 oraz ma też 98 skoczności, więc również czasami potrafi doskoczyć do główki. Również ma 85 wytrzymałości, więc potrafi biegać przez cały mecz praktycznie, jeśli gra na skrzydle albo na ataku i się nie męczy, więc jest to też całkiem dobra wytrzymałość. No więc dobrze, przejdźmy jeszcze do informacji na koniec. Właśnie widzicie, właśnie mam 4 gwiazdki sztuczek, więc można nim wykonywać bardziej zaawansowane sztuczki, można nim się bardzo fajnie bawić. I przez to, że jest on bardzo zwinny, no to potrafi się bardzo fajnie kręcić w polu karnym między obrońcami. Również mam właśnie 5 gwiazdek słabszej nogi, więc dzięki temu potrafi uderzyć zarówno z prawej, jak i z lewej nogi i z obydwu nóg potrafi bardzo dobrze i solidnie kończyć. No więc dobrze, właśnie jeśli ktoś potrzebuje takiego prawego skrzydłowego z Ligi Francuskiej, no to myślę, że ten Ben Yedder może być naprawdę bardzo dobrą opcją, no bo jest to właśnie bardzo dobry i bardzo solidny zawodnik. Ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było jeszcze tyle. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję wam za oglądanie, cześć.